Na UMK ma miejsce seria zaskakujących zdarzeń. Uruchomiony został projekt szkoleniowy kadry dla nauczycieli akademickich, umożliwiający rozwój ich kompetencji w zakresie innowacyjnych metod nauczania. Na wydziałach pojawiły się przytulne kąciki dla studentów, strefy relaksu i pracy zespołowej. Znajdziemy też nowe oznaczenia sal, które ułatwią poruszanie się po wydziałach. Programy studiów korygowane są w oparciu o oczekiwania i potrzeby studentów, a pracownicy, dzięki prowadzonej przez władze polityce antymobbingowej, mogą czuć się bezpieczniej w swoim miejscu pracy. Skąd te zmiany? Komu je zawdzięczamy? Próbowaliśmy znaleźć odpowiedź na to pytanie.
Jezu, ja nie wiem.
Ja nie wiem, dziękujemy.
No naprawdę śpieszę się na zajęcia, to...
Dzięki.
Nie wiem, naprawdę.
Udało nam się dotrzeć do samego rektora. Zastaliśmy go w momencie podpisywania rekomendacji Uczelnianej Rady do Spraw Jakości Kształcenia, co okazało się zresztą dobrym tropem.
O szczegóły proszę pytać panią rektor Beatę Przyborowską.
Zapytaliśmy więc panią rektor o to, dzięki komu na UMK pojawiły się wskazane zmiany.
Zmiany dokonują się głównie dzięki społeczności akademickiej, studentom, pracownikom, zarówno pracownikom naukowym, jak i administracyjnym, którzy wypełniają ankiety, oceny satysfakcji pracowników, kursów dydaktycznych.
Ankiety, które okazują się bezcennym źródłem wiedzy dla władz uniwersytetu.
Dzięki tym informacjom wiemy, w jakim kierunku i w jakich obszarach zmieniać nasz uniwersytet.
Wyniki ocen zajęć dydaktycznych oraz badania satysfakcji pracowników i studentów trafiają do Uczelnianej Rady do Spraw Jakości Kształcenia, która na ich podstawie formułuje na swoich posiedzeniach rekomendacje zmian.
Te rekomendacje muszą być mocne, czyli takie, które będą na tyle ustanowione, będą realne do zrealizowania i przynoszą skutek, który zobaczą studenci, bo to ma być, bo to jest dla nich, tak? Dla naszej całej społeczności akademickiej.
Analiza wyników ankiet odbywa się na poziomie zagregowanym. Liczone są proste statystyki dla całej grupy respondentów oceniających poszczególne zajęcia lub dla całej grupy respondentów danego wydziału lub innej jednostki UMK w przypadku badań satysfakcji pracowników i studentów.
Analiza wyników w badaniu odbywa się przede wszystkim w taki sposób, aby zadbać o anonimowość. Daje to poczucie bezpieczeństwa osobie, która uczestniczy w badaniu, ale też powoduje, że wyniki są szczere, takie jakie powinny być i faktycznie pozwalają później wyciągać wnioski o tym, co zmienić na uczelni.
To, co widzę, to są oceny studentów, ale przedstawione w postaci zbiorczej, w postaci średniej wyliczonej z indywidualnych ocen przyznawanych przez poszczególnych studentów. Widzę też komentarze, ale ani w przypadku ocen, ani w przypadku komentarzy nie mam informacji na temat tego, kto konkretnie tę ocenę i komentarz wpisał.
Powiązanie wyników ankiet z konkretną osobą jest niemożliwe.
Po zalogowaniu do systemu USOS Web podajemy swój identyfikator, swoje hasło, czyli jesteśmy znaną osobą w systemie.
I w momencie, kiedy naciskamy przycisk zapisz wyniki tej ankiety, ta łączność z osobą, która udzieliła odpowiedzi, z tymi odpowiedziami jest zrywana. I w związku z tym w tabelach bazy USOS nie ma informacji, kto udzielił odpowiedzi.
Podobne rozwiązania zastosowano w przypadku badań satysfakcji pracowników i studentów, które realizowane są za pomocą Uniwersyteckiego Systemu Badań Ankietowych Online.
Sama ten system stosuję w swojej pracy naukowej i też zachęcam studentów do wykorzystywania tego systemu w swoich pracach czy przy realizacji projektów na potrzeby pracy dyplomowych. System przydziela anonimowe tokeny respondentom i w związku z tym badacz ma pewność, że dana osoba wypełni kwestionariusz tylko jeden raz, ale też respondent, w tym przypadku pracownik, może mieć pewność, że jego odpowiedzi nie zostaną powiązane z danymi osobowymi.
W samej ankiecie stwarzamy możliwość, aby pracownik nie powiedział, z jaką jednostką jest związany, aby pozostał anonimowy, czyli może udzielić odpowiedzi, że nie chce odpowiadać na pytanie metryczkowe i wtedy trafia do takiej ogólnej kategorii, ale jego głos nadal jest analizowany, tylko już wtedy nie w kontekście danej jednostki.
Stworzone na uczelni mechanizmy gwarantują anonimowość wypowiedzi. Uczestnik badania jest bezpieczny i niezidentyfikowany, a władze UMK otrzymują rzetelną ocenę funkcjonowania uniwersytetu.
Zapewniam, że zarówno ankiety dla studentów, jak i dla pracowników są anonimowe. Dbamy o ten element bardzo ważny w naszych badaniach.